Siemanko mięsożercy, mamy wiosnę, za oknami może ta pogoda jeszcze bywa różna, ale można powiedzieć, że sezon grillowy powoli się zaczyna. Dlatego dzisiaj będzie kolejny odcinek z takiej serii grillowej, w której robię właśnie różnego rodzaju potrawy z grilla. A dzisiaj wykonam smash burgery, czyli rodzaj burgerów, w których kotlety są smażone w specjalny sposób, dzięki czemu nabierają naprawdę fajnego smaku, ale o tym wszystkim powiem w tym materiale. A całe burgery wykonam od podstaw, czyli zrobię własną bułkę, zrobię własne kotlety, dobiorę odpowiednie mięsiwo do tych kotletów, no i zrobię własne sosiwo. A następnie całość przygotuję na grillu i złożę w smash burgery. Tyle słowem wstępu, zabieram się za robotę. Zacznę od przepisu na bułki ziemniaczane. Bułki te są super miękkie, przez co idealnie nadają się do smash burgerów. Oczywiście możecie użyć dowolnych bułek, ale to nie będzie to samo, więc zabierać się za robotę, bo wykonanie nie jest trudne. Na początek musimy przygotować tłuczone ziemniaki. Obieramy sto pięćdziesiąt gramów ziemniaków, gotujemy je do miękkości i bardzo dobrze ugniatamy je razem z odrobiną mleka oraz masła. Musimy otrzymać taką delikatną postać puree jak tutaj. Kiedy przygotujemy ziemniaki, możemy zabrać się za robienie bułek. Do pojemnika wlewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, takiego, które ma mniej więcej trzydzieści pięć stopni. Dodajemy dziewięć gramów drożdży i pięć gramów cukru. Odstawiamy na pięć do dziesięć minut, aż drożdże zaczną sobie pracować. Po tym czasie do miski miksera dodajemy pięćset pięćdziesiąt gramów mąki typ sześćset pięćdziesiąt, pięć gramów soli, sto pięćdziesiąt gramów tłuczonych ziemniaków, mleko z drożdżami i jedno całe jajko. Całość miksujemy na średnich obrotach, a kiedy ciasto zacznie się wyrabiać, dodajemy pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. Tak te ciasto wyrabiamy na wolnych obrotach, aż przestanie przywierać do miski i będzie miało mniej więcej taką stałą plastyczną formę. No to teraz z ciasta turlamy kulkę i wrzucamy ją do natłuszczonej miski. Zakrywamy folią, którą też można sobie w razie czego natłuścić, żeby te ciasto nam później do niej nie przywarło. Tak ciasto odstawiamy na sześćdziesiąt minut do wyrośnięcia w jakimś ciepłym miejscu. Po tym czasie ciasto ładnie wyrosło i pozwalamy mu opaść. Wyciągamy na blat, dzielimy na porcje około osiemdziesięciogramowe i turlamy z nich idealne kulki. A możecie to zrobić w taki oto sposób. Tak przygotowane bułki przykrywam ręcznikiem bądź folią, czymkolwiek i odstawiam je jeszcze w temperaturę pokojową na kolejne trzydzieści do sześćdziesięciu minut, aby one wyrosły, aby powiedzmy dwukrotnie jeszcze zwiększyły swoją objętość i dopiero wtedy będę zabierał się za pieczenie. Po tym czasie buły są gotowe do pieczenia. Jeszcze tylko smarujemy je rozbełtanym jajkiem z mlekiem i pieczemy w piekarniku przez dwadzieścia minut w temperaturze stu dziewięćdziesięciu stopni. A oto efekt. Piękne i delikatne, mięciutkie buły do moich smash burgerów. Mamy buły zrobione, więc pora na mięsiwo. A do burgerów użyłem mieszanki dwóch rodzajów mięsa wołowego. Mięso z żeber wołowych, super aromatyczne i tłuste No i do tego trochę mięsa z pręgi wołowej, nieco ścięgniste, ale po zmieleniu nie będzie tego czuć, a pozwoli mi to na dobre sklejenie burgera. Po prostu nie będzie się rozpadał mocno podczas smażenia. A taka mieszanka ma około dwadzieścia pięć procent tłuszczu. Mięsiwo zmieliłem na sitku pięć milimetrów i przygotowałem sobie dziewięćdziesięcio-stugramowe kulki do grillowania. Do wykonania sosu użyłem trzydzieści pięć gramów majonezu, dziesięć gramów keczupu, dziesięć gramów musztardy miodowej, a do tego piętnaście gramów drobno posiekanych pikli oraz dziesięć gramów drobno posiekanej cebuli. No i na koniec jakaś łyżeczka wody z pikli i do tego sól i pieprz dla poprawienia smaku. Wszystkie składniki przygotowane, więc pora wrzucić burgery na ruszt. Ja do grillowania używam gazowego grilla, jednak nie jest to wymóg konieczny. Najważniejsze, aby zaopatrzyć się w żeliwną, płaską płytę do grillowania lub taką planszę jak ja. W moim przypadku jest to jeden z elementów Do More, które oferuje Broil King w swoich grillach. Po prostu taką płytę wstawiam zamiast rusztu i bez problemu mogę wykonać na niej właśnie te smash burgery. Zanim zaczniemy grillować kotlety, ważne, aby bardzo dobrze nagrzać taką płytę. Najlepiej do dwustu trzydziestu stopni, dopiero wtedy na płytę kładziemy kulki mięsa i rozgniatamy je za pomocą szpatułki. Najlepiej dodatkowo sobie je dociskać jakimś innym narzędziem. Dzięki temu rozgniecione kotlety ładnie zbrązowieją dzięki reakcji Maillarda i wytworzy się fajny crust. Kiedy zobaczymy, że mięsiwo powoli dochodzi i pojawiają się brązowe brzegi, na wierzch mięsa układamy cieniutko pokrojoną cebulę i odwracamy burgery. No i jeszcze raz dociskamy je do rozgrzanej płyty. Na wysmażoną stronę układamy kawałek sera cheddar, w międzyczasie wrzucamy połówki bułki na płytę, aby zgrillować je na wytopionym tłuszczu i zamykamy grilla na parę minut, żeby ser się roztopił. Dosłownie dwie trzy minuty. W tym czasie mięso dojdzie, a ser się fajnie roztopi. I układamy kilka plastrów pikli na górę. No i kładziemy górną połówkę bułki. Dolną połówkę obficie smarujemy sosiwem i układamy na niej mięso z górną połówką bułki. I mamy to. Smash burger gotowy.
To podsumowanie muszę nagrać z domu, bo okazało się, że w połowie grillowania rozładował mi się mikrofon, no i po prostu gadałem sam do siebie. Także dlatego też ten odcinek był w większości z lektorem. No i krótkie podsumowanie. Burgery już widzieliście, pokażę jeszcze raz. Wyglądają naprawdę fajnie. No to pora go spróbować. Naprawdę. Super. Te mięso jest idealnie wysmażone, wypieczone. No, fajnie się ta zewnętrzna strona zgrillowała. Powstał taki fajny, chrupiący crust. No, dodatkowo ta cebulka się skarmelizowała, ser roztopił, no dosłownie bajka. Także naprawdę polecam Wam ten przepis. A jak widzicie, jest łatwy w wykonaniu bułki, naprawdę nie jest, nie jest problem zrobić. No, mięsiwo to też nie ma problemu te kotlety usmażyć. Także róbcie, próbujcie i dajcie znać, jak Wam wyszło. Trzymajcie się, cześć!